Dzień dobry, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. A z nami dzisiaj Piotr Kołakowski, Marcin Domański oraz Damian Wyszkowski. Cześć chłopaki.
Siemano.
Siemanko.
I takie pierwsze sprostowanie. Dalej nie mamy swojego starego kanału, dlatego dzisiaj właśnie jesteśmy na takim tymczasowym, co może okazać się głównym kanałem, ponieważ napisaliśmy już trzecie odwołanie do YouTube'a i nie wiemy, czy w ogóle odzyskamy stary kanał, a było tam ponad dwieście filmów. E, oprócz wywiadów były też różne relacje z N B X-ów na przykład, na którym byliśmy ostatnio, więc dla nas to jest bardzo dużo strata. E, mieliśmy też dużo subskrybentów, no ale co zrobić? Tak to wygląda w świecie social media. E, no i czekamy, czekamy, coś, czy coś się uda dalej z tym zrobić. Jeśli nie, zostaniemy po prostu na tym kanale, na którym nadajemy w tej chwili. A dzisiaj e, omówimy trochę play, gier Play to Earn, bo trochę się e, zadziało i może e, chłopaki, kto następny, kto, kto ma jakąś gierkę?
Znaczy ja na początku powiem o grze Catizen. Mamy to w postaci aplikacji na Telegramie i tak jak, no jeżeli ktoś jeszcze nie zauważył, że ostatnio na sieci Ton wychodzi tych aplikacji naprawdę mnóstwo, nie tylko aplikacji, bo najróżniejsze projekty tam się pojawiają, ale to temat na osobny live, to mamy tylko o grach. Gra już funkcjonuje dosyć długo i polega głównie na tym, że po prostu mnożymy, rozmnażamy koty. Po prostu jeżeli mamy dwa koty tego samego levelu, możemy je przeciągnąć jednego na drugiego i tak w kółko, jak widzicie, tutaj mamy level dwieście siódmy chyba, ten największy, więc już trochę tego jest naklikane. Oczywiście można tutaj wykupić sobie na przykład automat, który tutaj akurat jest, który robi wszystko za nas, o ile aplikacja jest uruchomiona.
Mm. Ogólnie jest tak, że projekt, sama apka może wydawać się śmieszna i jakby no, niegrywalna, tak? Ale <laughs> pokazał nam już Notcoin, że samo klikanie może dać nam zarobić i zrzucił dla nas fajnego airdropa, gdzie tam spokojnie można było sześćdziesiąt dolarów za samo klikanie w monetę w aplikacji na Telegramie zgarnąć, więc fajny obiad można już sobie za to zjeść. Ja tam akurat osobiście zastejkowałem, nie wypłacałem tego, zobaczymy, co będzie dalej. Wszystko tak naprawdę zaczyna się kręcić wokół siebie i Catizen ma współpracę z takim Notcoinem, z innymi projektami i wszyscy tam się wspierają, więc uważam, że warto po prostu poklikać sobie koty, tak jak widać też żaby chodzące, tańczące i nawet nie liczyć na to, że dostaniemy jakiś potężny airdrop, tylko po prostu mieć to zabezpieczenie, że jeżeli coś dadzą, bo chcieli zrobić coś dla społeczności i będą mieli fajne finansowanie, no to zrzucą fajny airdrop i zawsze coś dostaniemy. Ewentualnie będziemy się kwalifikować na przykład do airdropów od innych projektów, z którymi oni współpracują. Jeżeli chodzi jeszcze, co, o, co możemy robić tutaj w tej grze, to samo to, że przeciągamy koty i je mnożymy lub mamy właśnie wykupiony ten automat, to mamy coś takiego jak fishing. Jeżeli zdobywamy tutaj kryptowalutę fish lub po prostu ją kupimy, no to tutaj można kliknąć start albo na automacie i musimy po prostu zatrzymać jak najbliżej tego czerwonego pola, no i łowimy. I dostajemy za to albo właśnie fish, albo dostajemy te tutaj monety w Catizen. Mamy jeszcze zakładkę Earn. Ona jest aktywna, nie jestem pewien, chyba od setnego levelu i tam też możemy sobie mnożyć te kryptowaluty. Więc apka bardzo prosta, można też oczywiście tam polecać, macie reflink, nie leci z tego dużo, no ale jeżeli ktoś ma fajny zespół, no to zawsze coś tam wpadnie, będzie mógł sobie na przykład łowić więcej bez pompowania gdzieś tam jakichś środków ze swojego portfela do tej apki. Więc jeżeli nie macie, zapraszamy na nasz Discord, weźcie sobie link do apki i działajcie.
Następną grą, którą byśmy omówili, jest mój ulubiony Upland.
Marcin, Marcin musi się odmiotować. O właśnie.
Na Uplandzie sporo czasu spełni-, spędziłem i już trochę plików, że tak powiem, narobiłem sobie różnych z nim związanych. Gra bardzo prosta, polega na kupowaniu, sprzedawaniu, wynajmowaniu nieruchomości tak naprawdę na całym świecie przeniesionym do metaversu. Jak widzicie, ja, ja aktualnie jeszcze w Waszyngtonie utknąłem. Chcę wam tylko pokazać, jak to wygląda. Jeżeli wejdziecie na daną posesję, są pokazane działki, to macie możliwość podejrzenia jej Moment, nie to. Street. Macie możliwość podejrzenia jej w realu, jak to wygląda, jaka jest okolica, więc myślę, że fajna interakcja, jeżeli chodzi o Google View. Ja już sporo miast, że tak powiem, zwiedziłem. Z rzeczy ważnych i najważniejszych to z końcem miesiąca, a w zasadzie z początkiem nowego wchodzi nam nowy sezon pass, czyli osoby, które odbierają sobie codziennie naliczenia z U P X-ów co dwadzieścia cztery godziny, no to tutaj macie ten mnożnik, ja mam bardzo niewielki, bo jest siedem przecinek trzydzieści pięć procent tylko, ze względu na to, że no ten pierwszy sezon nie ogarnąłem tego, nie zrobiłem tego i te naliczenia spadły mi praktycznie o połowę. Teraz jeżeli chodzi o ten sezon, który się zaczyna w czerwcu, no to tutaj już zrobiłem pięć zadań, trzeba zrobić pięć zadań, żeby mieć piętnaście procent naliczeń, więc liczę, że tutaj trochę tego tak naprawdę odzyskam, jeżeli chodzi o naliczenia. No i z ważnych zmian, które nastąpiły w Uplandzie, to jest to, że w końcu domy zaczęły mieć wartość, dzięki czemu nieruchomości z domami, z budynkami są więcej warte. To rynek już wtedy wycenia, warto mieć to na uwadze. A dlaczego mówię o domach? Ponieważ za każdy tysiąc spark godzin, które kosztuje budynek, macie noda. I jeżeli chodzi o noda, to do tego jest osobna strona. Jest to zrobione w formie gry. Każdy budynek daje nam jednego noda. Jak widzicie, ja mam w Waszyngtonie taki niewielki domek i mam jednego noda. Żeby go odblokować, potrzebuję tysiąc U P X-ów. U P X-y możemy zdobyć poprzez wypożyczanie sparków do budowy innych lub też możemy budować, jak widzicie tutaj, swoje kopalnie, z których się wydobywają surowce. No i najważniejsze jest, żeby je odbierać, ponieważ maksymalnie może być dwanaście i później się nic z tym nie dzieje. Macie swój inwentarz, więc też możecie sprzedawać te surowce, których macie w nadwyżce, żeby sobie kupić te, których Wam brakuje. Chcę pokazać market, jak widzicie, te ceny nie są duże, więc można zacząć tak naprawdę z niewielką kwotą, a ważne jest to, że to są te same U P X-y, te, które tutaj macie, co te, które są tutaj w Uplandzie, więc tak naprawdę macie jakby dwie gry, które łączy jedna waluta i możecie sobie to bez problemu przepłacać. Żeby to przepłacić, wystarczy wejść w banking, depozyt i tutaj Wam pokazuje się najbliższy budynek, w którym możecie dokonać takiej wpłaty lub wypłaty, jeżeli jest w mieście, w którym Wy też jesteście. No i z racji tego, że te nody znacząco podniosły wartość nieruchomości, to postanowiliśmy zrobić już kolejną edycję w Uplandzie i zaczynamy znowu budować wspólnie domy. Nie płacimy sobie za to w U P X-ach, tylko jedni pomagają drudzy, drugim i tak zrobiliśmy sobie kolejkę, więc jeżeli są osoby chętne, to na naszym Discordzie macie W Play to Earn zakładce wątek poświęcony właśnie takiej budowie. Tam jest tylko i wyłącznie aktualny adres do wysłania swoich sparków, żebyśmy pomogli kolejnej osobie z ekipy zbudować swoją nieruchomość. Te nieruchomości w przyszłości mają też mieć opcję, że będzie można je zwiedzać i będzie wprowadzony handel N F T-kami. Natomiast na ten moment jeszcze tego nie ma.
Więc tak, następna gra, którą graliśmy, to Nyan Heroes, czyli taki Quake, no taki Web, Web trzy Quake, który, który właśnie dał nam airdropa i jak widzicie, od tygodnia można to sobie sklejmować. Ja tu nie, akurat nie mam portfela połączonego. Mi się udało około trzydziestu pięciu dolarów na tym zyskać. Tomek chyba miał ponad siedemdziesiąt. No i graliśmy, no nie wiem, trzy cztery mecze dziennie, co zajmowało nam gdzieś mniej więcej czterdzieści pięć minut do godzinki. Pod koniec, no niestety było już bardzo to ciężkie, bo nie było po prostu graczy, ale udało się, udało się, można cały czas jeszcze sklejmować tego airdropa, więc jeśli macie, jeśli graliście, to sprawdźcie, ile możecie zdobyć, ponieważ myślę, że jeszcze tydzień, dwa i, i będzie już brak możliwości odbioru, więc zawsze jak są takie airdropy, to po prostu trzeba to odbierać jak najszybciej. Powiem jeszcze o jednej grze, w którą też gramy, tylko się przełączę, a mianowicie Pixels, o której też cały czas wspominam i graliśmy i dostaliśmy dużego airdropa. Czekamy na sezon drugi, który już jest w testach, już, już różni youtuberzy pokazują, co tam się będzie działo. Czy będzie jakiś kolejny airdrop? Nie wiem, ja gram w cały czas tą grę, ponieważ mi się podoba i cały czas jakieś tutaj e, piksele zarabiam. No i tyle. I tak naprawdę gram. Czy z tego coś jeszcze będzie, powtórzę się, nie wiem. Ja lubię tą grę, więc gram cały czas.
Tu, tu jeszcze Piotrek bardzo fajnie dodać, bo na M B X jak byliśmy, no to spotykamy najróżniejszych, najróżniejsze osoby.
Tak.
Byli też właśnie przedstawiciele Animoca Brands. Jeżeli ktoś nie wie, kto to jest, to polecam Google, ale wystarczy, że chyba powiem, że jak inwestują w jakąś grę, no to tam jest w milionach dolarów inwestycja, nawet, nawet większe, a właśnie w Pixels inwestują i dużo o tym mówili na M B X-ie, więc no, po coś inwestują i teoretycznie możemy się jeszcze czegoś grubego spodziewać.
Tak.
No są tylko takie przewidywania i wróżenie z fusów, no ale nasze przewidywania najczęściej się sprawdzają, więc myślę, że warto jeszcze się zainteresować tą grą. I na koniec przejdziemy do gry Seraph, którą ja jeszcze cały czas cisnę, żeby zakwalifikować się do airdropa, bo zacząłem dosyć późno przez właśnie wyjazd na M B X, a chłopaki już tam się pokwalifikowali. No i jeżeli chodzi o, o jakby historię całej tej gry, to oni chyba w dwa tysiące dwudziestym pierwszym już zaczęli działania, jeżeli chodzi o samą grę. Beta testy były w dwa tysiące dwudziestym trzecim, już coś tam można było testować i tak dalej. To były takie, można powiedzieć, zalążki. Dopiero później wyszła ta gra, którą teraz widzicie, ale dalej to jest jeszcze wersja beta, tak naprawdę testowa, a już, już jest grywalna, już, już wszystko tak naprawdę działa i to, to co oni nam dali, no to można już grać, bawić się i tak dalej. Dla tych, którzy nie wiedzą, to gra bardzo przypomina Diablo. Jeżeli ktoś jest fanem Diablo, to od razu na pewno zauważy po wyglądzie nawet interfejsu w tej grze. Cały mechanizm zresztą na tym, na tym Diablo się opiera. <clears throat> Mówię tutaj o Diablo dwójce, więc no, można powiedzieć, że taka trochę gratka dla fanów właśnie starych gier typu Diablo, bo tutaj będzie można po prostu zarobić. Więc jeżeli ktoś lubił grać w takie gry, to tutaj może grać dla kasy. W tym roku też w sumie nie wiem, czy już było, czy będzie I D O tokenu S R F, więc też fajnie, że już ten token będzie i będzie można prawdopodobnie za handel go otrzymywać lub w, w innym jakimś wymianie. Teraz mamy do trzydziestego pierwszego maja czas, żeby wbić sześćdziesiąty level i dojść do aktu dziesiątego, jeżeli chodzi o zadania, i wtedy dopiero liczymy się, w ogóle biorą nas pod uwagę w airdropie. Mi jeszcze brakuje chyba pięć leveli, tak naprawdę wbiłem to w trzy dni, więc jeszcze jakby ktoś z naszą pomocą by chciał dobić to wszystko, no to jeszcze jest jakaś tam mała szansa na to, żeby zdążyć. I powyżej tego sześćdziesiątego levelu i zrobionych wszystkich zadaniach liczy się jeszcze czas gry, który spędzimy nad tym do airdropa. Nie wiem na jakiej zasadzie, pewnie jakieś punkty będą przyznawane. Tutaj też to, co widzicie, to są właśnie zadania dzienne oraz sezonowe. Właśnie te sezonowe, jak widzicie, na przykład macie rank promotion i jeżeli wbijecie osiemdziesiąty level, dostajecie punkty, które tam u góry na pasku wam się zbierają, no ale tutaj w przypadku to jest akurat Marcin, jest full rank, więc po prostu więcej już nie zrobi. Więc co, jeżeli jeszcze nie zaczęliście, a macie doświadczenie z takimi grami i będziecie napierać dosyć mocno, no to jeszcze jest szansa, że zdążycie, a ci, co już porobili, no to mogą dalej tam grać, nabijać właśnie czas grania, żeby ewentualnie dostać jakiś większy zrzut, jakieś większe nagrody.
No i to tyle w tym temacie.
No tutaj na pewno warto wspomnieć, że gra teoretycznie jest darmowa, ale żeby w nią zagrać, trzeba mieć kod. Ten kod, żeby mieć, no to najprościej jest napisać na bezpośrednim Discordzie twórców gry prośbę o taki kod i oni zwykle taki kod w ciągu dwudziestu czterech godzin przyznają. No patrząc na termin, jaki został, no to terminarz jest bardzo napięty dla osób, które dopiero się obudzą, natomiast wiem, że u nas na Discordzie, na czacie dedykowanym dla tej gry, kilka takich kodów się pojawiło i z tego co wiem, to te kody jeszcze działają, nie są wykorzystane, więc być może jest jeszcze kilka kodów, które tak naprawdę pozwolą Wam zacząć dzisiaj rozgrywkę i tym samym dowieść cały sezon pass.
Dokładnie.
Tak jak tutaj Damian mówił właśnie, wbijamy czterdziesty poziom po osiągnięciu sześćdziesiątego poziomu postaci, wbijamy sezon pass na, na czterdziesty, tutaj tak jak jest full i tak naprawdę niezbędne minimum zrobiliśmy, żeby się zakwalifikować na tego dropa, czyli level jest wbity. Do dziesiątego aktu, żeby dojść, tak naprawdę potrzebujecie mniej niż dwadzieścia cztery ciągłej gry, więc dwa dni są, jutro jest święto, myślę, że to jest do zrobienia. Są cztery klasy, są cztery klasy do wyboru, jest czarodziejka, coś na ala Amazonka czy zabójczyni, Walkiria się nazywa, nekromanta i barbarzyńca i w przyszłości ma być jeszcze druid, więc tych aktywności troszeczkę będzie, jeżeli są osoby, które grały chociażby w Diablo Immortal, czyli to takie wersje na telefon, no to tutaj też znajdą trochę powiązań, są właśnie takie, z Diablo Immortal to się nazywało szczeliny, więc takie dodatkowe instancje, w których zajmujemy ranking, a najlepsi są premiowani walutą, jak widzicie tutaj pierwsze trzy miejsca.
Dokładnie.
To jest waluta, którą zdobywamy na rynku poprzez handlowanie z innymi graczami, sprzedając im swoje jakieś itemki czy zasoby. No to to możemy zdobyć, to też jest nam potrzebne, żeby móc upgrade'ować te itemki. Sporo tutaj jest takiego grindu, bym powiedział, czyli wszystkie itemy, które macie, to tak naprawdę najlepiej jest je zrobić od podstaw samemu, wylosować sobie opcje, które chcemy, żeby nam dawało bonusy i wtedy też to się przekłada mocno na statystyki waszej postaci. Z mojej perspektywy każdą postacią można grać, każda jest grywalna na chwilę obecną z tego, co jest. Niestety gra jest w dużej mierze solo game, bo głównie robimy tutaj instancje z Diablo, to się nazywa krowi poziom, czyli nowa lokacja się otwiera, na której czyścimy moby, zabijamy bossy i wychodzimy z niej, otwieramy następną i to jest w daily zadaniach.
Niestety, dokładnie.
Mamy takie mapki do zrobienia, każdego dnia dziesięć. Czasowo jak to wychodzi, to jest tak naprawdę od jakichś sześciu do ośmiu minut na planszę do dwudziestu czy trzydziestu, w zależności od tego, na jakim jesteście etapie, jeżeli chodzi o tą rozgrywkę, więc tak naprawdę dla mnie, moim zdaniem, każdą postacią jesteście w stanie wbić sześćdziesiątkę. W Diablo, jak to w każdym Diablo, najłatwiej solo grać. Twoja postacią, Marcin. Tak, ja gram, ja gram barbarzyńcą i barbarzyńcą, jeżeli chcecie zraszować sobie właśnie pod koniec miesiąca jeszcze chociaż ten level, żeby mieć, to jak najbardziej barbarzyńcą zdecydowanie. No mi się gra bardzo łatwo, przyjemnie, zresztą to widać po levelu, siedemdziesiąty poziom wbiłem na sto maksymalnych, więc nie jest to trudna postać. Powiedziałbym, że jest trochę taka błędoodporna, bo dając trochę życia, jak dacie w życie, to tak naprawdę wiele błędów wybacza, no z tym, że trzeba być na froncie, nie? Ale to nie jest problem, jeżeli będziecie mieli jakieś wyzwania co do questów, które są do zrobienia, no to nie ma problemu, ponieważ po pierwsze gra wam pokazuje, gdzie trzeba iść, żeby coś zrobić, w jakąś interakcję wejść, czy coś zabić, a jeżeli macie problem z bossami, no to na naszym Discordzie bardzo często jesteśmy na gamingu, szczególnie jutro, gdzie jest dzień wolny i jak najbardziej myślę, że każdy z nas bardzo chętnie zrobi wam taksi, czy pomoże wam pokonać dowolnego bossa.
No właśnie, tak jak Marcin powiedział, macie jeszcze parę dni na zdobycie dropa i myślę, że tutaj jakby się zaczęli dzisiaj, zerwali trochę nockę i troszkę dni, to myślę, że tutaj się załapiecie. Pamiętajcie, że wszystkie takie informacje o grach, o dropach mamy na naszym Discordzie, więc do niego zapraszam, a my spotykamy się w niedzielę o dwudziestej na warsztatach, który, na których każdy może być i po prostu tam jest bardzo dużo wiedzy i spotykamy się prawdopodobnie w środę za tydzień na tym kanale, chociaż może zdarzyć się coś, że wrócimy do starego kanału. To tyle na dzisiaj, trzymajcie się, cześć!
Na razie.
Cześć!